Niewątpliwie jest Pani związana z modą, ale co właściwie ta moda dla Pani oznacza?
<laughs> No, nie jest tajemnicą, że, że, że moda dla mnie oznacza właściwie moje życie, no bo całe, całe moje życie zawodowe przede wszystkim jest podporządkowane modzie, bo na modzie zbudowałam swój zawód i, i, i w to środowisko wsią-, wsiąkłam i z jednej strony to jest, no to jest faktycznie praca, zawód, rzecz, której lubię się poświęcać, bo jest to też pasja, ale to jest też moja codzienność, mój sposób na życie, moje zarabianie pieniędzy i tak dalej, i tak dalej, no, normalna sprawa, ale z drugiej strony jest to ta cała y, sytuacja, która związana jest z moją y, właśnie pasją, z wrażliwością, z tym, co kocham, bo w pokazie mody mam to szczęście, że, że właściwie dotykam wszystkich sfer, które, z, z, z którymi urosłam, z których wyrosłam, muzyka, światło, choreografia, sztuka po prostu i to jest to, od czego się zaczęło, a potem się to obudowało w dobrze prosper-, prosperujący biznes i jakość i, i, i też szacunek i taki y, jakieś zaufanie projektantów, bo to jest szalenie istotne, że każdy, kto uprawia artystyczny zawód, musi faktycznie znaleźć partnera do tego. Pokazów mody nie realizuje się w pojedynkę. Projektant musi chcieć pracować z reżyserem, także to jest ten bardzo też ważny moment, który, no, który ma ogromne też znaczenie dla mojego życia i pracy.
A jak opisałaby Pani swój własny styl?
No, trudno mi powiedzieć, to pewnie się, tym się pewnie powinni <laughs> zająć, zająć komentatorzy i, i styliści, i specjaliści od komentowania mody. No, przez lata mogę powiedzieć, że faktycznie mówi się o jakimś moim stylu. Jest to, jest to pewien rodzaj minimalizmu, ale też trochę eklektyzmu. No, tutaj trudno tak ocenić, o, o, określić to w trzech słowach. Na pewno wybieram ubrania te, które mnie inspirują, które mnie cieszą. Nie mam y, y, jakiejś metody na to, jak, jak je komponować. Tu się kieruję swoją intuicją, wybieram z różnych kolekcji rzeczy, które mnie interesują, dowolnie je łączę i chyba po prostu nie traktuję mody tak śmiertelnie poważnie. To jest, to jest też jakaś metoda, żeby się tą modą bawić i cieszyć. No teraz ten świat podążył w tym kierunku, że, że, że no często nas tak strasznie y, y, konkretnie oceniają, a chciałabym, żeby jednak zachowywać ten swój, ten swój styl i żeby nie wszystko było poddawane takiej surowej krytyce, że tak w tym sezonie trzeba, a tak nie. Nie, moda jest dla wszystkich, uprawiajmy tą modę po swojemu.
Drodzy Państwo, kompletnie nie pamiętam, co mówiłam w wywiadzie, ale jeżeli Wam się spodobał, to subskrybujcie kanał przeambitni kropka p l. Nowe, mam nadzieję, że same prawdziwe informacje.